Wojna na Ukrainie. Rosja krwawi rublem. Na początek, moi drodzy, zagadka. Dlaczego Amerykanie nie wywieźli ukraińskiego prezydenta Zełenskiego z Kijowa? Bo wiecie, oficjalna wersja jest taka, że Zełenski miał odpowiedzieć na propozycję wywiezienia I need ammunition, not a pickup, czyli potrzebuję amunicji, a nie podwózki. Ale podobno wcale to nie jest prawda, prawda wygląda inaczej. Więc kto wie, dlaczego nie dało się, czy nie próbowano wywieźć ukraińskiego prezydenta z Kijowa, ten pisze w komentarzu, a kto nie wie, to czeka do jutra, bo wtedy ja napiszę w komentarzu. To tyle, jeśli chodzi o zagadki. A teraz jeśli chodzi o newsy, to mam takiego kolegę Maćka, który ma swoją firmę i on w swojej firmie zorganizował transport bardzo potrzebnych różnych rzeczy na Ukrainę. Jestem mega z niego dumny, takiego mam super kumpla. Jestem z niego dumny, bardzo. Nie powiem wam, co to za Maciek i co to za firma, bo to jest skromny facet, choć duży biznesmen i on by sobie pewnie nie życzył, żebym to powiedział, bo myślę, że on tego nie robi dla małojeckiej sławy, tylko po prostu, żeby pomóc. Ale jest wielki, powiadam wam. Brawo, Maciek. Słuchajcie, dziś będzie o walutach, o handlu walutami, o interwencjach Banku Centralnego na rynku i o tym, jak to wszystko wygląda w świetle rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Na początek alfabet, czyli takie podstawy, żebyście rozumieli, jak to wszystko działa. Tu przydatny będzie przykład kantoru wymiany walut, bo spróbujemy się trochę odnosić do tej instytucji i do tego, co my robimy, jak potrzeba nam waluty innej niż nasza krajowa. Dobra, no więc punkt pierwszy, handel walutami, czyli musimy poznać pojęcie pary walutowej. Walutami się handluje zawsze w parze. Jest na przykład taka para jak euro-złoty. No bo zobaczcie, jeśli przychodzicie do kantoru i chcecie na przykład kupić euro, no to wy tak naprawdę kantorowi sprzedajecie swoje złotówki, a kupujecie euro za te złotówki, prawda? Czyli kupując euro, ja sprzedaję złotówkę. Jak sprzedaję euro, no to kupuję od kantoru złotówki, równowartość tych euro. Czyli mamy taką parę jak euro-złoty, no i mamy kupowanie i sprzedawanie w kantorze. Są różne pary, na przykład euro-złoty, dolar złoty, funt złoty, frank złoty, no bo umówmy się, przecież w kantorach zawsze chcemy jakoś uwikłać złotówkę, czyli albo mamy złotówki i chcemy obcą walutę, albo Mamy obcą walutę, a chcemy z tego mieć złotówki. To oczywiście też dałoby się pewnie zrobić taki szachermacher, że sprzedajemy funty za dolary, czyli wymieniamy funty za dolary. Kantor też to tak naprawdę zrobi. Jeżeli chodzi o taki prawdziwy rynek walutowy, to tych par jest więcej, sporo więcej niż w kantorach. Taka najlepsza, najsłynniejsza para, no to jest oczywiście euro-dolar, no bo każda instytucja, każdy bank chętnie się posługuje tymi walutami ze względu na ich pozycję w systemie finansowym. Wszyscy handlują euro, wszyscy handlują dolarem, no więc handlowanie euro-dolarem, czyli zamienianie euro na dolary, dolary na euro, no to jest rzecz, którą wszyscy robią. No to teraz trzeba było sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ostatnio pary typu euro-rubel są nieatrakcyjne. No bo żeby nimi obracać, trzeba chcieć obracać rublami. Jeżeli kupujemy euro za ruble albo sprzedajemy euro za ruble, no to nasz kontrahent musi chcieć obracać rublem, a to dziś niełatwe i nieatrakcyjne. Drugi element naszego alfabetu to kurs wymiany. Można było powiedzieć, że tak naprawdę kurs wymiany jest jeden. No ale w kantorze są dwie różne ceny, prawda? Mamy dwa jakby kursy. Jeden to jest offer, drugi to jest bid, czyli offer to jest sprzedaż, bid to jest kupno. Inna jest cena euro, jeśli chcemy je sprzedać, a inna jest cena euro, jeśli chcemy je kupić. Różnica między tymi dwoma kursami nazywa się spreadem. Spread może być duży albo mały. I ten kurs wymiany tak naprawdę mieści się gdzieś pomiędzy tym bid a offer. Tak się starają handlarze przynajmniej, żeby tak było. Czyli jak jesteś handlarzem, to zawsze chcesz kupić taniej niż wynosi kurs, a sprzedawać chcesz drożej niż wynosi kurs. Logiczne, prawda? Chcesz kupić taniej niż X, a sprzedajesz drożej niż X. Różnica między tymi dwoma kursami pozwala ci zarabiać, pozwala ci uzyskać dochód, no a w perspektywie po odliczeniu kosztów także zysk. Kiedy sytuacja na jakiejś walucie staje się niestabilna, albo gdy waluta jest mało płynna, bo trudno ją kupić, albo trudno ją sprzedać, no na przykład dlatego, że jest mało popularna, albo na przykład, no tak jak teraz z rublem, bo nie bardzo można ją kupić, sprzedać, no to wtedy mamy dość wysokie ryzyko na tej walucie i wtedy spread się rozszerza. Spread się rozszerza, czyli ta różnica między kursem kupna a kursem sprzedaży robi się większa. No bo handlujący chcą mieć większy margines w stosunku do tego domniemanego kursu. Można by powiedzieć, że jak już sprzedają jakąś taką ryzykowną walutę, to naprawdę bardzo drogo, a jak kupują, to naprawdę bardzo tanio, żeby na tej ryzykownej walucie naprawdę zarabiać, bo skoro już ryzykujemy, to chcemy zarabiać. No i teraz zadanie domowe dla chętnych. Zobaczcie sobie, jaki jest spread na rublu obecnie. Na przykład na Revolucie. Tak jak macie aplikację Revolut, to sobie załóżcie tam konto w rublu i zobaczcie, tak, jaki jest spread na rublu. No a potem zobaczcie na przykład, jaki jest spread na złotym i bardzo dużo zrozumiecie. Element numer 3 naszego alfabetu to tak specjalnie dla drodro limity. O co chodzi z limitami? Słuchajcie, banki handlują między sobą walutą w ramach przyznanych limitów. Co to oznacza? To oznacza po prostu, że dziennie jakiś bank X może zrobić z jakimś innym bankiem, bankiem Y, transakcję wartości Z. I Z to jest limit. Takiej wartości transakcje dzienne jeden bank z drugim może robić. Jak duży jest to limit? No, to zależy od banku X, no bo tam jego departament ryzyka pewnie będzie przydzielał limity. Zależy też od banku Y, czy ten bank Y ma renomę, czy nie, czy jest znany, czy nie, jakie jest do niego zaufanie, jakie relacje mają między sobą X i Y, na przykład czy działają w tym samym kraju, albo czy są to filie tego samego banku w różnych krajach, no wtedy limit będzie raczej większy. Jak Y jest na przykład bankiem centralnym, no to tutaj ten limit też będzie raczej duży. No i teraz zwróćcie uwagę, że jeśli departamenty ryzyka ustawią limity na transakcje z rosyjskimi bankami na zero, to się po prostu z nimi nie handluje. Żaden dealer walutowy nie będzie mógł kupować od nich albo sprzedawać im waluty, bo nie ma na nich limitu, czyli nie ma jakby zezwolenia na to, żeby z nimi handlować. Jeżeli na przykład departament ryzyka ustawi limity na transakcje w rublach na zero, no to wówczas nie będą banki handlowały tymi parami, w których występuje rubel. Punkcik czwarty to element makroekonomii, tak naprawdę to są operacje otwartego rynku, a właściwie interwencje na walutach. Spójrzmy na przykład Polski, bo on jest nam najbliższy. Czasem tak jest, że NBP, Narodowy Bank Polski, wchodzi na rynek walutowy i tam kupuje lub sprzedaje obce waluty, które ma w swoich rezerwach. No, musi mieć rezerwy tych walut, żeby móc właśnie je sprzedawać. No, kupować to zawsze może, no bo kupuje za złotówki, a złotówki to NBP może sobie drukować. No i teraz zwróćcie uwagę, że zgodnie z elementarnymi prawidłami ekonomii, jeżeli NBP kupuje obce waluty, na przykład dolara albo euro, no to kurs tych walut idzie w górę.
Tak, zwróćcie uwagę, robił NBP w ubiegłym roku, na koniec roku, tam żeby wykręcić zyski. Oni faktycznie celowo osłabiali wtedy złotego, wbrew temu, co mówił prezes Glapiński. Naprawdę osłabiali wtedy złotego, czyli skupowali obce waluty. Wczoraj i przedwczoraj, czyli we wtorek i w środę, bo ja ten podcast nagrywam w czwartek wieczorem, NBP wchodził na rynek i interweniował. Sprzedawał obce waluty, aby umacniać złotego. No bo jak sprzedaje obce waluty, ich jest więcej na rynku, ich cena idzie w dół, czyli jeżeli to jest w ramach pary, jak cena obcej waluty idzie w dół, no to wartość polskiego złotego idzie w górę, złotówka się umacnia, czy powinna się umacniać, albo w takich sytuacjach jak wczoraj przynajmniej osłabia się wolniej, tak, bo się właściwie nie bardzo umacnia, ale osłabia się wolniej. Ocenia się, że każdego z tych dni NBP wrzucił jakieś mniej więcej 700 milionów euro każdego dnia. To nie jest aż tak bardzo dużo, ale też nie jest aż tak bardzo mało. To są spore środki. Dużo to nie dało. No to potem była jeszcze słowna interwencja. W prasie pojawiły się komunikaty, że Ministerstwo Finansów będzie sprzedawać waluty przez rynek, a nie do NBP. O co tu chodzi? No bo Ministerstwo Finansów dostaje euro z Unii Europejskiej. Te fundusze mają finansować różne działania w Polsce, no ale do tego są potrzebne złotówki, a nie euro. W związku z powyższym Ministerstwo Finansów gdzieś je musi sprzedać. Tu są dwie możliwości. Albo Ministerstwo Finansów sprzedaje bezpośrednio do NBP-u, a NBP wypłaci Ministerstwu Finansów równowartość w złotówkach. No i wtedy NBP robi sobie rezerwy, a wypłaca złotówki Ministerstwu Finansów. Albo druga możliwość, Ministerstwo Finansów poprzez BGK, Bank Gospodarstwa Krajowego, może to sprzedać bezpośrednio na rynku. Jak Ministerstwo Finansów robi to poza rynkiem, bezpośrednio do NBP-u, no to nie ma to bezpośredniego wpływu na rynek, bo te pieniądze nie trafiają na rynek, te obce waluty, euro głównie. Natomiast jak będzie MFIN, jak będzie sprzedawał euro przez rynek, no to zwiększa podaż euro na rynku, obniża cenę euro, czyli umacnia złotego. No, ta słowna interwencja też za dużo nie dała. Tu pamiętajmy, że Ministerstwo Finansów często sprzedaje przez rynek. No, to nie jest tak, że oni wszystko pchają przez NBP, ale tu powiedzieli, że no będziemy teraz sprzedawać przez rynek, żeby gracze rynkowi wzięli pod uwagę, że może się pojawić dużo euro na rynku i że ten kurs może ich zaskoczyć.
Ale to, tak jak mówię, dużo nie dało, bo generalnie jest parcie na euro złotego. Dziś kurs poszedł na 4,80 i ocenia się, że realne jest pójście wyżej, nawet do 4,90. Wyżej raczej chyba nie, ale tu oczywiście pewności w żaden sposób nie ma. Pewności nie ma, bo polska waluta robi za tak zwanego proxy hedge'a dla rubla. To jest taka podobna waluta jak rubel, można by powiedzieć. Więc my po prostu w tej sytuacji dostajemy rykoszetem. No dobrze, a co w Rosji i na styku Rosja-świat zachodni? No więc to, co się dzieje w Rosji, czyli drastyczna podwyżka ceny pieniądza, zamknięcie rynku i kontrola kapitału, to są rzeczy, które rzadko obserwujemy w praktyce i są to ruchy dość kontrowersyjne. Rzeczywiście zamknięcie rynku, wprowadzenie kontroli kapitału pozwala chwilowo osłabić panikę, czy też nie pozwala pokazać w pełni, zamanifestować w pełni efektów tej paniki. No ale oczywiście to jest jak wyrzucenie termometru przez okno. To nie wygasza problemów, nie uderza w źródła problemów, tylko maskuje te problemy i powoduje kolejne, dlatego że tego rodzaju środki oczywiście będą zniechęcały zarówno Rosjan, jak i zagraniczny kapitał do inwestowania w aktywa rublowe, mimo dość atrakcyjnej stopy procentowej. Słuchajcie, parkiet w Moskwie jest zamknięty od poniedziałku. Ma być zamknięty ponoć przynajmniej do 5 marca. Giełda nie handluje. Czyli można się spodziewać, że spadki byłyby olbrzymie, ale jakie? No to nie wiemy, no bo giełda jest zamknięta. No, mamy temperaturę, na pewno mamy wysoką gorączkę. Jak dużą, tego nie wiemy, bo wyrzuciliśmy sobie termometr za okno. Ale coś tam trochę wiemy, no bo zwróćcie uwagę, że niektóre rosyjskie spółki są, obraca się nimi na rynku w Londynie i tam jest indeks, który grupuje te spółki, no to w ciągu ostatnich 2 tygodni ten indeks spadł, uwaga, o 98%. No to słuchajcie, ile razy muszą wzrosnąć ceny z tego poziomu, który mamy dziś, żeby można było odzyskać te swoje pieniądze, co się je miało 2 tygodnie temu. No słuchajcie, kurs musi być 50 razy wyższy niż dziś. No to powodzenia, słuchajcie. Czyli tak, giełda w Moskwie nie działa, rubel jest wart mniej niż 1 cent i właściwie jest w tej chwili wewnętrzną walutą Rosji, bo rublem na zewnątrz się praktycznie nie nie handluje. Znowu dla Drodro, która chciała wiedzieć, na ile ten rubel się osłabił. No ja tak sobie szybko zerknąłem na takie pobieżne dane. No miesiąc temu za jednego dolara płacono 77 rubli, a teraz niby jest po 106 rubli. Jeżeli takie byłyby ceny, no to znaczy, że w ciągu miesiąca cena dolara wzrosła o 38%, ale pamiętajcie, te 106 jest absolutnie mało realne, bo dziś się po prostu rublem w pełni nie handluje. Te 106 to jest taki sztuczny kurs dmuchany trochę przez Bank Centralny Rosji, żeby nie był taki strasznie wysoki. W kantorach w Rosji kurs dolara jest znacznie wyższy niż 106. Do tego jeszcze Rosja ma teraz już pełny zestaw śmieciowych ocen kredytowych od trzech głównych agencji kredytowych, właśnie ratingowych. No właśnie teraz, wczoraj, dwie duże agencje ratingowe obniżyły tę ocenę wiarygodności kredytowej Rosji o 6 oczek. To jest bardzo dużo, to jest jasny sygnał dla inwestorów. Słuchajcie, jest duże, duże ryzyko, że z powodu sankcji Rosja nie będzie w stanie spłacać swoich długów, więc lepiej im nie pożyczajcie. Podobnie wypowiadają się analitycy dużych banków. JP Morgan na przykład w notce do swoich klientów napisał: sankcje znacznie zwiększyły prawdopodobieństwo niewypłacalności rosyjskich obligacji w twardej walucie. A jeszcze w tym miesiącu, czyli w marcu, rosyjski rząd powinien spłacić obligacje rządowe o wartości ponad 700 milionów dolarów. Powodzenia znowu. Według danych Banku Centralnego Rosji, można im wierzyć, można nie, 25 lutego, czyli w piątek, czyli dzień po wybuchu tej agresji na Ukrainę, popyt na gotówkę wyniósł 1,4 biliona rubli i to było 12,5 raza więcej niż poprzedniego dnia, czyli w czwartek. Zatem w piątek Rosjanie błyskawicznie rzucili się na pieniądze, zaczęli wyciągać na gwałt pieniądze z systemu bankowego. To jest śmiertelne niebezpieczeństwo dla każdego systemu bankowego. Słuchajcie, ten popyt piątkowy to jest równowartość 14, prawie 15 miliardów dolarów, czyli prawie 60 miliardów złotych. To jest jeden dzień, tak? I popyt jest na prawie 60 miliardów złotych, na równowartość w rublu. No to słuchajcie, jak w Polsce wybuchła pandemia, wtedy ludzie też panikowali trochę, No to w marcu 2020 Polacy wypłacili z bankomatów 30 miliardów złotych. No ale to było w ciągu miesiąca, tak? A więc Rosjanie na gwałt wypłacają swoje pieniądze, zaufanie do systemu bankowego szoruje gdzieś tam po dnie. No co zrobiła w tej całej sytuacji Rosja? No Rosja zareagowała mocno, no bo tak jak już mówiliśmy, w poniedziałek podniosła stopy ponad dwukrotnie, to znaczy aż do 20%. Cudzoziemcom zabroniono sprzedaży aktywów, a Rosjanom generalnie ograniczono bardzo mocno możliwość transferowania obcych walut za granicę. Jeżeli jesteś rosyjskim eksporterem i za wyeksportowane towary dostajesz obce waluty, to 80% swojego przychodu w tych obcych walutach musisz sprzedać rządowi. Obce waluty, słuchajcie, są w tej chwili straszliwie potrzebne do interwencji w obronie rubla. No tak jak bank centralny, tak jak wam pokazałem, jak NB próbuje bronić trochę złotówki, no to Rosjanie zdecydowanie bardziej teraz muszą bronić rubla. Robią to dokładnie tak samo. Jeżeli chcą bronić rubla, to muszą sprzedawać obce waluty, czyli muszą je mieć zwyczajnie w świecie. A wiemy, że Rosja tych obcych walut, jak się okazuje, ma zdumiewająco mało. A o tym, dlaczego tak jest, dlaczego Rosja ma tak mało obcych walut wbrew pozorom, no mówiliśmy w jednym z poprzednich odcinków. Co więcej, od środy cudzoziemcy z tak zwanych państw nieprzyjaznych Rosji, jak będą chcieli dokonać jakiejś transakcji papierami wartościowymi, nieruchomościami i tak dalej, będą potrzebować zgody specjalnej rządowej komisji. Taki dekret wydał Putin. Dlaczego? No bo bardzo wiele zachodnich koncernów, łącznie z gigantami naftowymi takimi jak BP, Shell, postanowiło wycofać się z Rosji. No i teraz takiego zezwolenia na zakup tych papierów wartościowych czy nieruchomości od cudzoziemców z tych państw nieprzyjaznych nie będą potrzebować Bank Centralny Rosji i organy państwowe. Oni będą mogli kupować bez problemu. No czyli wiadomo, komu ci inwestorzy, którzy chcą się wycofać z Rosji, będą zmuszeni sprzedać swój majątek organom państwowym albo ewentualnie Bankowi Centralnemu Rosji, no albo komuś, kto wystąpi o tę zgodę do specjalnej rządowej komisji, no ale umówmy się, przecież nie chodzi o to, żeby taką zgodę dać. Prawdopodobnie majątki tych inwestorów ma kupować w Rosji ten rządowy fundusz tak zwanego dobrobytu narodowego, który gromadzi nadwyżkę dochodów budżetowych Rosji z eksportu ropy naftowej. No to jest swego rodzaju nacjonalizacja, która odbędzie się w Rosji. Unia Europejska nałożyła nowe sankcje na Rosję.
Poza wyłączeniem 7 rosyjskich banków ze SWIFT-u wprowadzono też, i to jest ciekawe, zakaz sprzedawania, dostarczania oraz przekazywania banknotów euro do Rosji. Dotyczy to zarówno osób fizycznych, jak i prawnych, jak i rządu i Centralnego Banku Rosji. No i znowu wiadomo po co, prawda? My w ten sposób ograniczamy napływ walut obcych do Rosji, bo nie chcemy, żeby Rosjanie dysponowali obcymi walutami, bo to pozwoli im bronić rubla. No, z drugiej strony w tym swoim dekrecie Putin dołożył jeszcze zakaz wywozu za granicę w gotówce kwot powyżej 10 tysięcy dolarów lub równowartości, a do tego jeszcze dołożył coś takiego, że w Rosji będzie teraz obowiązywać 30% prowizja od zakupu walut na giełdzie przez osoby fizyczne. Czyli z jednej strony waluty obcej z Rosji nie wywieziesz, a z drugiej strony kupowanie jej będzie się średnio opłacało, bo 30% prowizja jest olbrzymia. No to oczywiście szybko powinno wytworzyć czarny rynek walut i o tym też tutaj mówiliśmy w jednym z odcinków. To wszystko, co się dzieje, może i prawdopodobnie przyczyni się do pauperyzacji Rosjan. Produkty zachodnie będą po prostu bardzo, bardzo drogie. W Polsce, słuchajcie, też były takie czasy, kiedy według realnego kursu, czyli czarnorynkowego kursu, zarabiało się na przykład 20-25 dolarów na miesiąc. Równowartość, tak? 20-25 dolarów na miesiąc, a telewizor Sony w Peweksie kosztował 400 dolarów. No to zwróćcie uwagę, to była równowartość prawie dwuletniej pracy, półtorarocznej pracy. Kolorowy telewizor Sony. No dziś nam się żyje sporo lepiej niż wtedy, natomiast Rosjanie chyba do tego stanu właśnie wracają. Ja bym powiedział, że jest pewna szansa, że im się to nie spodoba, że nie spodoba się to też rosyjskim oligarchom, bo w nich uderza się jeszcze mocniej. I kto wie, może to niepodobanie się będzie tak silne, że wytworzy presję na Putina i po prostu zakończy, czy pomoże zakończyć rosyjską inwazję na Ukrainę. Ale ten scenariusz moim zdaniem nie jest zbyt prawdopodobny. Zresztą o scenariuszach na Ukrainie postaram się nagrać kolejny odcinek, o ile będziecie tego chcieli posłuchać, więc jeśli chcecie, to mi o tym napiszcie. No jest też inny pomysł na taki krótki odcinek o ukraińskiej hrywnie, ukraińskiej walucie w Polsce. No to wybierajcie, co wam się bardziej spodoba i do usłyszenia.